ZagrajnikTV.
Gracze zdążyli przywyknąć do nowoczesnych DLC, niewielkiej dawki zawartości, najczęściej wykrojonej z całej gry tuż przed premierą. I pewnie byłoby już tak zawsze, gdyby nie Polacy. Wpierw CD Projekt Red, a teraz Techland pokazują, jak robi się dodatki w starym, dobrym stylu. W polskim stylu. Trudno traktować The Following w kategoriach dodatków, jakich wiele. Jest to ogromna, odrębna produkcja bazująca na zupełnie nowych mechanizmach, przy której bawić się można równie długo jak przy Dying Light. I z całą pewnością jest co najmniej 5 powodów, dla których warto wrócić w okolice Harran. Fabuła nie była najlepszym elementem Dying Light, tym lepszą wiadomością jest więc fakt, że w The Following jest ona co najmniej niezła. Oto Crane, dowiedziawszy się o grupce ocalałych mających przejawiać odporność na działanie wirusa, wyrusza na jej poszukiwanie, by znaleźć lek na zarazę. Okazuje się, że przybywająca poza miastem grupa to wyznawcy tajemniczego kultu, któremu przewodzi niejaka matka. Fakt odporności ocalałych, ich umiejętność okiełznania zombie i tożsamość matki to tajemnice, które chcemy rozwikłać, a za każdą z nich kryje się niejedna ciekawa historia. Akcja gry prowadzi ostatecznie do jednego z dwóch zakończeń, a fanów klasycznych filmów o zombie z całą pewnością ucieszy fakt, że żadnego z nich nie można nazwać happy endem. Ci natomiast, którzy nie przepadali dotąd za Crane'em, odetchnąć powinni na wieść, że w The Following stał się on jakoś mniej wkurzający. Gorzej, że z herosa, który miał uratować świat,
Aby ocalić ludzkość od katastrofy niewyobrażalnych rozmiarów.
stał się on wybrańcem.
I wszystkie znaki wskazują na to, że jesteś tym, na którego czekałam. Tak głosi przepowiednia, Kyle.
Nowa, gigantyczna lokacja to jedna z największych nowości w The Following. Rozległe wiejskie tereny nie tylko pełne są malowniczych zakątków, jak górskie świątynie stojąca na klifie latarnia czy malownicze przybrzeżne miasteczko, ale też roi się na nich od miejsc aktywności. Obrzeża Harran nie tylko wyglądają zupełnie inaczej, ale też oferują całkiem odmienne doznania. Ważniejsze od wspinaczki i parkouru stały się tu pogoni i ucieczki oraz przede wszystkim jazda samochodem. Nie znaczy to jednak, że największa atrakcja podstawki poszła w odstawkę. Nie brakuje na nowej mapie miasteczek, starych fabryk czy rur wodociągowych, na których uprawiać można parkurowe ewolucje aż miło. Ogrom otwartych przestrzeni i fakt, że mapa w The Following jest ponad dwukrotnie większa niż w Dying Light'cie, podyktowane są jednak kolejnej ogromnej nowości, czyli obecności łazika.
Techland ma tak wielkie doświadczenie w produkcji samochodówek, że aż dziw, iż dotąd w Dying Light nie dało się siąść za kółkiem. Seria Expand Rally, Chrome czy nawet Dead Island oferowały przyjemny i względnie realistyczny model jazdy i nie inaczej jest w przypadku Dying Light. Jedyny pojazd, jakim może sterować Crane, jest łazik, czyli niewielkie, lekkie autko terenowe. I choć na początku jego osiągi nie robią wielkiego wrażenia, wraz z kolejnymi modyfikacjami staje się ono demonem szos i bezdroży. Łazikiem steruje się znakomicie. Pojazd jest odpowiednio bezwładny, czuć także jego pracujące na nierównościach zawieszenie. Największą frajdę daje tu jednak przejeżdżanie umarlaków. Kolizje z zombie odczuwalnie wpływają na tor i prędkość jazdy, a szarża na większą ich grupkę może zakończyć się tragicznie. Z jazdą łazikiem wiąże się całkowicie nowe drzewko umiejętności. Niektóre odpowiadają za jego wytrzymałość, inne za dodatkowe ulepszenia czy modyfikacje kluczowych podzespołów. Żeby w ogóle myśleć o picowaniu bryki, konieczne jest jednak zbieranie nowych, rzadkich zasobów, dlatego szabrowanie stojących na drodze aut jest tutaj niezbędne. Choć jeżdżenie łazikiem wcale nie jest konieczne, daje niesłychanie wiele frajdy. Całe obrzeża Haran, przeróżne wyzwania i w końcu misje wątku głównego także zachęcają do jak najczęstszego siedzenia za kółkiem. The Following przyniosło za sobą zupełnie nowy typ przeciwników – wybryki natury. Każdy z tych nielicznych, szczególnie zmutowanych i potężnych zombiaków ma swoje unikalne umiejętności i ataki, a walka z nimi to niemałe wyzwanie nawet dla kilku graczy na najwyższych poziomach. The Following ukończyłem wspólnie z Likanem po około 15 godzinach gry. Choć wcale nie goniliśmy za głównym wątkiem, sporo czasu spędzając po prostu na zwiedzaniu mapy czy wykonywaniu zadań pobocznych, czuję, że nawet nie liznęliśmy ogromu zawartości gry. The Following to podobnie jak podstawka istny raj dla graczy szukających wyzwań i maksujących co tylko się da. Mniejsze zadania liczyć tu można w dziesiątkach, a przecież są tu jeszcze do zniszczenia gniazda przemieńców, sprytnie poukrywane flagi, maski i trofea oraz 25 poziomów legendy. By odblokować je wszystkie, potrzeba dziesiątek godzin intensywnej zabawy. Na najlepszych, którzy tego dokonają, czekają jednak nie tylko niemałe bonusy do statystyk, ale także unikalne bronie i stroje. Niezwykle mięsistą nowością są dynamiczne wyzwania związane z łazikami. Są tu więc wyścigi, zawody w taranowaniu i oczywiście najlepsze, czyli lokalna odmiana Carmageddona. A co jest w The Following nie tak? Na szczęście niewiele. Polski dubbing jest tu niewiele tylko lepszy niż w Dying Light, a postacie nieco tylko bardziej barwne. I to właściwie tyle. Podsumowując, The Following to ciekawa fabuła, ogromna mapa, mnóstwo zadań i świetny łazik. The Following to odświeżony tryb Be the Zombie, całkiem inny na otwartych przestrzeniach i z autami w roli głównej. The Following to masa nowych przedmiotów na czele z świetną kuszą. The Following to ogrom nowości i nowych mechanizmów, które z powodzeniem mogłyby stać się podwaliną pod samodzielny tytuł. Tymczasem The Following to tylko dodatek, wyceniony na ledwie 7 dyszek. Dodatek, ale w polskim stylu. Oj, ciężkie czasy nastały dla branży gier. Po doskonałych dodatkach do Wiedźmina 3 i Dying Light gracze bowiem nie dadzą sobie już wcisnąć byle czego.
A jak wam podoba się nowy, inny Dying Light? Planujecie zwiedzić harańską wieś? Piszcie w komentarzach. A jeśli spodobał się wam ten materiał, udostępniajcie go dalej, może będzie nas więcej. Zapraszam też na zagrajnikowe forum i Facebooka, no i trzymajcie się!